Dobry wieczór. Po pierwsze gratuluję chłopakom wygranej. A, powiedzmy, mecz był taki, jak, jakiego my i oczekiwaliśmy, bo wiemy, jak zespół z Wrocławia a, walczy, nigdy nie podaje się. Naprawdę starają się grać taką bardzo agresywną obronę i na początku my trochę tak jakby nie, nie byliśmy do tego się przygotowani, chociaż cały czas i mówiliśmy, i, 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 że, że tak oni będą bronili, bo to jest ich jakby powiedzmy atut e, e, granie. No po, po przerwie e, chłopaki trochę się obudzili, bo pierwsze dwie kwarty takie byli, no powiedzmy, mało emocji, no potem e, trzecia kwarta była rewolucyjna i, i ona zdecydowała o wyniku tego meczu. Wszyscy, którzy na boisku walczyli dobrze, starali się, jestem zadowolony i mamy jeszcze, jeszcze jedną grę przed świętami i teraz jesteśmy skoncentrowani na, na ostatnią grę przed świętami. Gratuluję chłopakom, dziękuję.
Dziękuję bardzo. I teraz czas na zawodnika Jemi Gadri Nicholson, dziś dwadzieścia cztery punkty i trzynaście zbiórek.
Jimmy, uh, please a few sentences after the game.
We started the game pretty slow, but um, in the third quarter we were able to pick it up and play a little better defense and make our baskets. And uh,
W pierwszej kwarcie, w pierwszej połowie graliśmy zbyt wolno, natomiast po przerwie zaczęliśmy grać lepiej, poprawiliśmy się i z lepszej obrony udało nam się zdobyć sporo łatwych punktów.
and um, at the end of the game, you know, we were happy to celebrate that we won.
A po meczu, cóż, cieszymy się ze zwycięstwa. Thank you.
Czy są jakieś pytania?
Żadnych czarów nie było, po prostu my e, jesteśmy grupa e, mężczyzn, które pracujemy razem i mamy e, ustalone, powiedzmy, takie e, krótkoterminowe e, zadania, które musimy wykonywać. I po prostu w szatni pogadaliśmy, że trochę my nie w tym kierunku teraz idziemy. I chłopaki wszystko zrozumieli tak, jak powinni i było od razu widać, że i ławka inaczej reagowała, i, i, i sami zawodnicy inaczej. Trochę, trochę przełączyli bieg z czwartego na piąty.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania?
Pytanie do trenera. W pierwszej kwarcie wydawało się przed meczem, że Śląsk powinien mieć problemy w strefie trzech sekund, a w pierwszej kwarcie zdobyli większość swoich punktów właśnie z tego pola trzech sekund. Skąd problem, że właśnie
Tak, to, to znaczy my też przed meczem, przed, to znaczy analiza przeciwnika, wideo dla chłopaków i tak dalej, my tak widzieliśmy, bo u nich widać od razu, kto jest, no, to znaczy kto zdobywa punkty. Pierwsze pięć po kolei to są obrońcy. I my chcieliśmy jak najbardziej grać pod koszem. No my w obronie grali, spróbowali na początku trochę inaczej. Chcieliśmy odciąć ich małych i oni bardzo dobrze to wykorzystali. Ścinając pod koszem, dostawali piłki tam i, i to trochę nam nie, nie, nie wychodziło, a na, na, drugiej, na drugiej połowie to zmieniliśmy i to był inny, i to wyglądało inaczej.
Good evening. A strange game. Two different half, two different game.
Dobry wieczór wszystkim. To był dziwny mecz. Dwie różne połowy. Dwie różne połowy po prostu.
We start uh, first uh, third quarter like uh, like first and, and second, but you know sometimes I, I don't understand uh, how is possible change criterium on, on, on the game and and uh, and uh, change everything on, on the court.
Zaczęliśmy trzecią kwartę tak samo jak pierwszą do drugą, natomiast nie rozumiem czasami, jak można zmienić kryteria oceny podczas meczu, to co się dzieje. Spytam trenera tylko, żeby... Coach, I'm sorry, you mean criteria of the refereeing?
Yes, about everything. Yeah. Uh, you know, for my team, okay, my team is with uh, big history, but this is new team, young team, young team, not young team, but team without experience. We need, we need just normal criterium on the court.
Mój zespół może mieć wielką historię, natomiast to jest młody zespół, nie tylko wiekiem, ale też doświadczeniem na tym poziomie i żeby grać normalnie dobrze, potrzebujemy normalnego oceniania tego, co robimy.
We want build new, new, new history in our big club, and uh, for that we, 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 we need help, but not help that uh, somebody must uh, push us. No, just I, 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 I think that is uh, normal in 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 uh, twenty-first century if you know if we have uh, s- same chance for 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 and, and and same rules on the court.
Jako młody zespół potrzebujemy wsparcia, ale nie o to chodzi, żeby ktoś nam pomagał, popychał nas, tylko żeby były równe szanse dla wszystkich. Wydaje mi się, że w dwudziestym pierwszym wieku to jest normalna zasada, że obie strony mają równe szanse na boisku.
Second, uh, my team didn't uh, show good reaction, and uh, we, we we start play strange game. We didn't play in third quarter our game, and that is the biggest problem. We didn't uh, control rebound, we didn't control uh, defense.
Mój zespół w trzeciej kwarcie przestał grać tak, jak zwykle gramy. Mieliśmy problemy w kontrolowaniu naszej gry w obronie i mieliśmy duże problemy w kontrolowaniu zbiórek.
We had few times maybe easy situation on plus seven, eight for, for Trefl, but we, we missed few layups, few open shots, and you know that is for one really, really good team like Trefl, that is that is enough. And uh, you know they, they, they played last ten minutes easy and they control everything on the court.
Mieliśmy swoje szanse, kiedy Trefl prowadził siedmioma, ośmioma punktami, ale wtedy pudłowaliśmy łatwe, otwarte rzuty, layupy spod kosza. Dla tej, dla tak dobrej drużyny jak Trefl to wystarczy, żeby zbudować przewagę, żeby kontrolować mecz. No i ostatnie dziesięć minut oni grali już na dużym luzie, kontrolując do końca to, co się działo na boisku. Thank you.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I teraz poproszę o wypowiedź zawodnika Adriana Mroczek-Truskowskiego.
Witam wszystkich. Na początku chciałem pogratulować drużynie przeciwnej zwycięstwa. No tak jak wszyscy widzieli, dwie różne połowy. Pierwsza połowa dokładnie tak jak sobie założyliśmy, czyli walka na więcej niż sto procent. Daliśmy się wszystko tak jak, tak jak zakładaliśmy i w ataku, i w obronie. Wszystko szło tak jak należy. Natomiast od trzeciej kwarty no coś stanęło, tak jak trener powiedział. Nie graliśmy swojej gry i Trefl nam, brzydko mówiąc, odjechał na kilka punktów i, i, i już w zasadzie nie pozwolił wrócić do gry. Także no, przy tak doświadczonej drużynie nie możemy sobie pozwolić na, na takie de, okresy dekoncentracji. No i niestety zapłaciliśmy za to porażką. Tyle.
Dziękuję. Czy są pytania do przedstawicieli Śląska?
Ja mam pytanie do pana trenera. Panie trenerze, mówił pan o tym doświadczeniu, że, że jest istotne. Chciałem zapytać właśnie o, głównie o Roberta Skibińskiego, dlaczego, dlaczego nie, zaczął, nie zaczął on w wyjściowym ustawieniu i, i czy, czy właśnie, czy nie powinien pan, chcąc dodać to doświadczenie, postawić Roberta jako, jako pierwszego rozgrywającego od początku? Może, może by to wyglądało troszeczkę inaczej.
Coach, do you need translation?
Uh, why uh, Skibani didn't start?
Uh, why you didn't start with uh, Skiba, and if you don't think that it would add experience, necessary experience to your team?
Yeah. No, no. I, I will repeat. We didn't have problem on the on the start uh, in first and second quarter. I I, I spoke about uh, second quarter, but that is different. I won't uh, just tell that is uh, my decision was good, but uh, we didn't talk. But uh, we had last uh, because we, we, we played last uh, game in in last uh, Wednesday.
With Zgorzelec, and after that we had, but that is not important, but I won't just explain. We had, I think, first, uh, first practice two days ago with f-, uh, five on five, because we, we, we practice, I think, five or six days with, uh, six players. We had a big problem with, uh, injured players, uh, Skibniewski, Gabinski, Sulima, uh, Kikowski, uh, no, Kikowski, this, uh, Brzezinski, uh, Hiji, without, uh, new guy, you know, Gibson, I don't know, maybe I said, maybe not, but that is the, the, the problem. But that was, uh, but I'm start with, with Danny because I think that was good, and that was, uh, one reason is tactical reason. Second reason is because Skiba didn't play, didn't practice. Uh, I think maybe last two days he practiced.
Okej. Przetłumaczę dla wszystkich tylko może. Wydaje mi się, że moja decyzja była właściwa, bo zaczęliśmy z Gibsonem i dobrze graliśmy w pierwszych dwóch kwartach, tak jak mówiłem. Natomiast są dwa powody. Oczywiście po pierwsze decyzja taktyczna, po drugie to, że w ostatnim tygodniu, tak naprawdę ostatnie dwa dni tylko mogliśmy trenować pięciu na pięć. Połowa składu, trener tutaj wymieniał, była kontuzjowana, nie mogła uczestniczyć w treningach i to jest drugi powód, dla którego nie wystartowałem, nie zacząłem z Robertem Skibniewskim, gdyż trenował tylko dwa dni przed meczem.